Łukasz Ostrowski, Sento Auta. Dzień dobry. Dziś Skoda Octavia trzeciej generacji po tak zwanym liftingu z podzielonymi lampami. Auto jest z polskiego salonu, jeden właściciel, dwa tysiące dziewiętnasty rok produkcja, jeden sześć T D I sto piętnaście koni mechanicznych. Jest to wersja wyposażenia Ambition z pakietem Amazing. Z przodu ma L E D do jazdy dziennej, światła przeciwmgielne z doświetlaniem zakrętów, felgi aluminiowe siedemnastki. Co tu jeszcze o niej można powiedzieć? Jest srebrna. Z tyłu e, dokupione były lampy pełne LEDowe. Czujniki ma parkowania z tyłu, z przodu, ale to akurat praktycznie chyba każda oktawka już trójka po liftingu miała. Obchodzimy, obchodzimy. Więcej o wyposażeniu Wam powiem, jak będziemy w środku tego oto pojazdu. No, z tyłu nowe hamulce z takich rzeczy yy, użytkowych. Dobra, z każdej strony, z każdej strony mamy to. To teraz tak, pora na bagażnik. Duży. Duży w Octavii roletka jest, bagażnik w Octavii jest ogromny. Jest ogromny i koniec, kropka. Tak samo w drugim rzędzie siedzeń. Nie wiem, czy w klasie kompaktowej, bo jest w tej klasie mieszczona Octavia. Patrzcie, to jest fotel za mną. Naprawdę jest bardzo dużo miejsca. Oczywiście są isofiksy, są elektryczne szyby, a jest nawiew, żeby nie było. Dobra, idziemy do przodu. Przez to, że samochód jest w polskiej sieci dealerskiej, ma pełen serwis Skody, wszystkie wyciągi, wszystko jest. sto sześćdziesiąt tysięcy kilometrów. A to jest moja średnia z garażu, jak na miasto, sześć trzy. Jest ok, ale teraz tak. Kierownica skórzana multifunkcyjna. Tutaj obsługujemy radio, tutaj obsługujemy komputer, a tutaj jest kluczyk i odpalam pojazda. Palimy furmanę. Patrzcie, nigdy nikt baterii nie wymienia. Co za ciule. Co za ciule, ściszę radio. O, telefon się uruchamia, mam połączony z Bluetooth. Tutaj była przed chwilą kura. E, mamy wyświetlacz. I teraz tak, mamy wspomniane Bluetooth. Co tu jest? Tu jest brudne. E, ale fajnie, bo mamy odblokowane aplikacje. E, no, uruchamia się Smart Link. To w międzyczasie tak, jest klimatyzacja automatyczna dwustrefowa, bo teraz tak, roz, rozjechało mi się. O, połączyło się z telefonem. Na czym polega pakiet Ambition, pakiet Amazing w Skodzie Octavii? Mamy te większe radio, mamy klimatyzację dwustrefową. Tu dodatkowo, co nie jest oczywiste, jest odblokowane są aplikacje, więc jak sobie podłączymy telefon, to widzimy mapę Google, wszystko i tak dalej. Zresztą jest jasno napisane, gdzieś jedziemy w trasę, podłączamy. Szkoda, że po kablu, no ale życie. Przynajmniej telefon nam się będzie ładował. Tutaj mamy te złącze U S B. Ciach sobie dajemy gdzieś telefon. O, tutaj jest schowek, tu jeszcze jakieś fakturixy.
No. Szyby elektryczne wszystkie ma, klimę automatyczną ma, e, radio ma, czujniki, a właśnie ciekawe, jak dam wsteczny będzie, będzie? No, będzie pokazane, że czujniki są. E, tempomat ma. Tak na co dzień wszystko, co trzeba ma. Słuchajcie. Więc ten, pak-, ten Ambition z pakietem Amazing jest w porządku. Ale mogłaby mieć jeszcze podgrzewane fotele, ale nie ma, więc po prostu nie został dokupiony przez kogoś pakiet zimowy. Co Wam jeszcze mogę powiedzieć? Macha. Macha w górę. Macha w górę. Zamykamy bramy. Maska w górę, jak kangurek. O, niemyte, nieczyszczone. El Clasico jeden sześć T D I. Ledy do jazdy dziennej się świecą. Świecą. Dobra, mamy to. Oktawka dziewiętnasty rok. Hej.